Przykujcie swoją uwagę do ekranu, bo jak nie, to... Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Samca Alfa, gdzie testujemy gry z wczesnego dostępu, z którymi nigdy nic nie wiadomo. Dzisiaj zajmiemy się produkcją motoryzacyjną, sandboxową i też zgłębiającą temat silników fizycznych. Gra nazywa się BeamNG. Pierwszy raz o tej produkcji, czy w zasadzie wtedy jeszcze o silniku fizycznym usłyszeliśmy bodajże w 2012 roku, kiedy to twórcy wypuścili bardzo widowiskowe, ale dość surowe zwiastuny, prezentujące po prostu rozwalające się samochody. Wtedy też nie do końca wiedzieliśmy, jakie będzie tego przeznaczenie i chyba też twórcy całego przedsięwzięcia nie mieli jeszcze na to pomysłu. Dzisiaj BeamNG od jakiegoś czasu jest na Steamie we wczesnym dostępie i w zasadzie pretenduje do miana gry. BeamNG w swoich założeniach ma być taką sandboxową, otwartą grą rozgrywającą się na dużych mapach, po których możemy w swobodny sposób jeździć, czy po drogach, czy na przełaj, i która będzie oparta na jakichś takich wyzwaniach dotyczących różnych aspektów jeżdżenia. Tym, co jest tym najważniejszym aspektem BeamNG, jest wciąż system destrukcji, chociaż autorzy tutaj już poszerzają ten swój temat, te pole zainteresowań. Nie chodzi im tylko o to, jak samochody się niszczą, ale o to, jak samochody się zachowują w realistycznych sytuacjach. Tyle można powiedzieć słowem wstępu. Zobaczmy więc, co w BeamNG znajduje się teraz, na chwilę obecną. Sprawdźcie w naszym krótkim teście wersji alfa. Spotkanie z BeamNG trzeba w zasadzie zacząć od skonfigurowania gry, bo tutaj bardzo wiele rzeczy jest jeszcze niedokończone i tak naprawdę sami musimy sobie poustawiać pewne elementy, ale nie będę Was zamęczał tą konfiguracją. Jak widać, mamy dwa tryby rozgrywki, Free Roam i Scenario, czyli scenariusze i taką rozgrywkę swobodną. W tej rozgrywce swobodnej możemy wybrać sobie kilka map. To są mapy gdzieś tam oparte na prawdziwych lokacjach, czasami mapy zupełnie abstrakcyjne. Są tutaj też mapki, jak na przykład ta u góry po prawej, które niedługo znikną, zostaną zastąpione inną wersją i też takie, które są przez twórców gry dopiero tworzone. Jeśli chodzi o scenariusze, no to mamy wyścigi, różnego rodzaju wyzwania i też chociażby naukę jazdy. Jak widać, jest tego na razie bardzo mało, chociaż to i tak już jest dość spory wybór w porównaniu do wersji gry sprzed zaledwie paru miesięcy.
Dobra, no to spróbujmy wykonać te arcytrudne zadanie polegające na wykonaniu prawidłowego skrętu w prawo. No dobra, nie zmieściłem się w tych 13 sekundach, ale widzicie, o co tutaj chodzi. To są takie minigierki, które w zasadzie kojarzę najbardziej z Gran Turismo. Tam gdzieś były takie krótkie wyzwania uczące nas, jak wchodzić w zakręty. No jeśli tego będzie więcej, to pewnie będzie to miało jakiś tam sens i przy okazji będzie testem dla tego modelu jazdy. Taka ciekawostka polega na tym, że twórcy zadbali tutaj o takie detale jak możliwość włączenia lewego czy prawego kierunkowskazu, czy chociażby świateł awaryjnych oraz świateł normalnych i długich. No niby mała rzecz, ale oczywiście w wielu grach wyścigowych takich małych smaczków nie ma. Ojej, wypadek, ale nie uprzedzajmy faktów. Wybrałem teraz jakiś inny scenariusz polegający na tym, że trzeba dojechać do dwóch checkpointów na tej oto wysepce. No i to dość dobrze pokazuje klimat, jaki obecnie panuje w BeamNG. Jest to po prostu taki sandboxowy symulator jeżdżenia, w którym sami w zasadzie możemy ustalać reguły zabawy, sami możemy tworzyć te scenariusze. No a te scenariusze są bardzo takie otwarte, bardzo nie są wpisane w jakąś szerszą kampanię. Po prostu ta kampania gdzieś tutaj ma się na pewnym etapie pojawić, ale teraz jeszcze jej nie ma. Jeśli chodzi o sam model jazdy czy granie na kierownicy, to gra prezentuje się pod tym względem bardzo dobrze. Poza tym, jako że jest to ten właśnie taki sandbox, mamy pełną kontrolę nad otoczeniem bezpośrednio w trakcie wyścigu i możemy nawet w połowie zmienić sobie porę dnia i czas, to jak upływa czas i wszystko inne. Nie ma tutaj na razie takich efektów pogodowych w stylu deszczu, ale chyba nie trzeba mówić, że no w planach jest dodanie tego typu dodatków. Nie, dobra, to jest chyba za bardzo hardkorowe. To takie jeżdżenie po bezdrożach na mapie, na której no nie ma za wielu ciekawych elementów. Skojarzyło mi się z taką archaiczną grą z tam chyba lat 90. czy końcówki lat 90. Ona się nazywała jakoś Evolution 4x4 czy coś takiego. No tam generalnie jeździło się po otwartej mapie właśnie i szukało niby skarbów i tak naprawdę to był tylko pretekst do tego, żeby sobie pojeździć. No i to jest coś, co ma swój urok niewątpliwie, bo jest to taka gra troszkę kojarząca się ze Spin Tires, gdzie esencja rozgrywki tkwiła właśnie w tym, że jeździmy. Tam akurat chodziło o to, że był ten system błota, można było się zakopać i tak dalej. Z kolei w BeamNG bardziej chodzi o system jazdy, fizyki i model zniszczeń. Została już ostatnia prosta, czy w zasadzie ostatnia górka. W 5 minut 25 sekund dojechałem na ten szczyt. Możecie teraz pobijać mój rekord. Nie do pobicia. Dobra, dość tej sielanki. Zajmijmy się tym, w czym BeamNG jest najlepsze, czyli niszczeniem samochodów. Oczywiście twórcy tej gry i cała ta produkcja jest znana z tego, że zawiera bardzo skomplikowany, złożony model destrukcji samochodów, który w odróżnieniu od takiego Carmageddon Reincarnation stara się być realistyczny. W grze możemy zwolnić sobie czas kilkaset razy, ustawić odpowiednią kamerę, no i delektować się tym, jak karoseria się wygina, jak odpadają części i jak pięknie lecą iskry. Trzeba przyznać, że to rzeczywiście wygląda niesamowicie i bardzo sugestywnie. Myślę, że to jest gra, która mogłaby uczyć kierowców tego, co się dzieje, kiedy będą jeździli za szybko.
Ta sytuacja była troszkę abstrakcyjna przez ten dziwaczny tor, ale i tak poezja. Tego typu wyzwania i mapy pojawiają się tutaj prawdopodobnie dlatego, że też autorzy testują różne rozwiązania, ale jako że BeamNG ma tą taką otwartą strukturę, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pojawiały się tutaj też takie abstrakcyjne, właśnie wykręcone trasy w stylu Trackmanii. Żeby jeszcze pokazać tutaj parę rzeczy, które można zrobić w grze, to mamy kilka wersji pojazdów, bardzo różnych, na przykład jakiś pojazd trójkołowy. Widzicie tutaj też na przykład armatę, co wiąże się z tym, że w grze znajduje się już taki edytor map, na którym można rozstawiać różne obiekty i później się tymi obiektami bawić. Jest też ciężarówka, czy w zasadzie jest trzy rodzaje ciężarówek. Do tego dodałbym jeszcze, że opcje modowania gry się pojawiają. Szczerze mówiąc, jeszcze tego nie próbowałem, bo sama podstawowa wersja jest na tyle niedoskonała, że instalowanie modów troszkę wydaje mi się na razie ryzykowne. Tak czy inaczej, jak widać, BeamNG jest taką piaskownicą, czy takim placem zabaw, gdzie dostajemy różne ciekawe dość zabawki i jeśli znajdziemy sobie, czy sami ustalimy jakieś reguły tej zabawy, to będziemy się bawić dobrze, a jeśli nie, no to pewnie będziemy się nudzić, bo brakuje tutaj jakiejś kampanii, odblokowywania, rozwoju, czy poczucia, że rywalizujemy z kimkolwiek. Możemy tylko sobie jeździć, rozwalać samochody, licząc na to, że ta fajna podstawa będzie rozwijana w przyszłości. Jeśli nic nie poczuliście oglądając tą scenkę, to znaczy, że ta gra nie jest dla was. Na koniec pokażę wam jeszcze nową mapę, nad którą twórcy pracują, że tak powiem, na świeżo. No i widać, że ona jest troszkę ładniejsza, troszkę gęściej zalesiona. To pokazuje jakoś, jak to będzie mogło wyglądać w przyszłości wraz z rozwojem. I też taki zabawny akcent, można tutaj sobie ustawić taki widok z kamery kojarzący się z pierwszym GTA. Myślę, że to też jest jakiś pomysł dla moderów na przyszłość.
Jak widać, BeamNG w obecnej postaci jest wciąż takim bardzo otwartym sandboxem, czy wręcz taką trochę platformą, w której to my sami musimy znaleźć sobie jakieś takie atrakcyjne formy zabawy i wykorzystania tych narzędzi, które twórcy udostępniają. Wciąż nie jest to pełnoprawna gra, ani tytuł, który można by, no nie wiem, jakoś opakować i sprzedawać ludziom, mówiąc, że to jest gra. Problemem pewnym jest tutaj to, że autorzy nie do końca są pewni, kiedy będą w stanie sprzedawać pełną wersję gry, czy coś, co będzie tym pełnym produktem, finalnym produktem. Mówią tutaj mniej więcej o tym, że przez rok chcieliby pracować nad tą Steamową już wersją, chociaż sami przyznają, że ta produkcja może trwać lata. No i to jest ten problem z BeamNG, że tak naprawdę może to nigdy nie wyjść z tej fazy takiej zupełnie zabałaganionej piaskownicy, gdzie jest dużo zabawek, ale te zabawki tak nie do końca się ze sobą łączą. I nie wiem, czy na przykład nie byłoby lepiej, gdyby oni jakoś tam znaleźli jakieś ramy tego, co chcą zrobić, ile map, jakie tryby, jakie formy zabawy, a ten taki aspekt platformowy, tej platformy gdzieś tam w tle rozwijali być może pod kątem jakichś przyszłych gier, które mogliby później realizować po wydaniu tej podstawowej. Tak czy inaczej jest to zdecydowanie tytuł czy projekt dla osób, które lubią motoryzację i które nie boją się takich właśnie niegotowych rzeczy, otwartych, w których samemu trzeba pogrzebać, żeby coś ciekawego z tego wyciągnąć. I mam nadzieję, że to będzie dobre podsumowanie tego, co widzieliście. Dziękuję bardzo za uwagę. Cześć!